Psalm 30. Wysławiam Ciebie, Panie, boś mnie wybawił i nie uradowałeś wrogów moim kosztem. Panie mój Boże, do Ciebie wołałem i Tyś mnie uzdrowił. Panie, dobyłeś mnie z Szeolu, przywróciłeś mnie do życia spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie Panu psalm, wy, co Go miłujecie, wychwalajcie Jego świętą pamiątkę. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaskawość przez całe życie. Płacz nadchodzi wieczorem, a rankiem okrzyki radości. A ja powiedziałem pewny siebie, nigdy się nie zachwieję. Z łaski Twojej, Panie, uczyniłeś mnie niezdobytą górą. A gdy ukryłeś swe oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Wołam do Ciebie, Panie. Błagam Boga mego o miłosierdzie. Jaki będzie pożytek z krwi mojej, z mojego zejścia do grobu? Czyż proch Cię będzie wysławiał albo rozgłaszał Twą wierność? Wysłuchaj, Panie, zmiłuj się nade mną, bądź, Panie, dla mnie wspomożycielem. Biadanie moje zmieniłeś mi w taniec, wór mi rozwiązałeś, opasałeś mnie radością i moje serce, nie milknąc, psalm Tobie śpiewało. Boże mój, Panie, będę Cię wysławiał na wieki, na wieki wieków. Amen.